Dzień dobry, dzisiaj jesteśmy w Lublinie i mam tą przyjemność spotkać kolejną osobę, która się zatrzymała i powiedziała, że trzyma kciuki, bo widziała naszą akcję. Co się Pani spodobało w naszej akcji?
Znaczy przede wszystkim to, że rzeczywiście no, hasło jest bardzo ważne. Terapia to nie wstyd. Dzisiaj żyjemy w takich czasach, że naprawdę jesteśmy przebodźcowani, bardzo dużo spoczywa na barkach poszczególnych osób. Jest pęd za wszystkim, chorujemy na perfekcjonizm, na natłok informacji i przy okazji zapominamy, że zdrowie psychiczne jest bardzo kluczowe i trzeba się o nie troszczyć, tak samo jak o ciało. A rzeczywiście, tak, dokładnie, a rzeczywiście z moich obserwacji prywatnych to wynika, że to w dalszym ciągu jest trochę temat tabu w społeczeństwie u nas i jest to trochę stygmatyzowane i boimy się sięgnąć po tę profesjonalną pomoc, bo pojawiają się takie na przykład argumenty, że nie masz na co pieniędzy wydawać, tylko na terapię, nie możesz porozmawiać z przyjaciółką, nie możesz pójść pobiegać, zrobić coś ze sobą, wymyślasz sobie.
Zapominamy, że jest częścią nas.
To się może komuś wydawać błahe, ale naprawdę, kiedy całe życie ktoś słyszy takie słowa i sam siebie przekonuje do tego, że to on jest beznadziejny, i sobie wymyśla problemy, to niestety może mieć to katastrofalne skutki, więc to też jest tak, że są różne rodzaje terapii. To od razu nie musi się wiązać z tym, że ktoś ma...
Zaburzenia, prawda?
Tak, dokładnie.
Co nie znaczy, że jak ma zaburzenia, to jest gorszy, tak? To znaczy, że jest takim samym człowiekiem uprawnionym do wszelkich, prawda, praw, tak?
Dokładnie.
Do działania i do życia jakby z poszanowaniem. Natomiast w momencie, w którym mamy jakąś trudność z własnymi emocjami, no to warto wprowadzić, jakby naszym celem tej kampanii jest, żeby wprowadzić profilaktykę zdrowia psychicznego, tak jak mamy profilaktykę innych części ciała, tak, do naszego kalendarza, żeby nie bać się pójść i po prostu porozmawiać o tym, co czujemy.
Mhm. Zwłaszcza, że teraz wszystko jest tak rozwinięte, że tak naprawdę sposobów na to, jak zatroszczyć się o swój umysł, jest bardzo dużo. Można sięgnąć po różne rodzaje i terapii jakichś klasycznych, ale też rzeczy, które są trochę nowatorskie. Przynajmniej tak mi się wydaje chyba, że rzeczywiście no, warto czasami się po prostu zatrzymać i zastanowić się, co ja czuję, dlaczego tak się czuję i czy mogę coś z tym zrobić.
No właśnie, tutaj padły wspaniałe słowa i bardzo mądre słowa. Zatrzymaj się i zastanów, co czujesz. Kochani, my tak rzadko pytamy siebie i naszych bliskich, co czujesz. I myślę, że to może być takie hasło wspierające naszą akcję. Zwróć uwagę na to, co czujesz, a nie to, co inni powiedzą.
No właśnie i też mi się wydaje, bo ja <laughs> akurat jeśli chodzi, bo mam dużo przemyśleń na ten temat, dlatego pozwolę sobie jeszcze coś dodać. To, co też jest ważne i co też widzę chociażby wśród swoich bliskich, że nie dajemy sobie prawa do tego, żeby skupić się na sobie, bo wydaje nam się, że to jest niezdrowy egoizm, że zapominamy o innych, ale jeżeli my nie będziemy poukładani, jeżeli nie będziemy w zgodzie ze sobą, to nie będziemy skutecznie pomagać innym, będziemy przelewać frustrację na osoby nam najbliższe, dlatego tak bardzo jest to ważne.
Tak. Super, bardzo, bardzo dziękuję. Naprawdę. Tu myślę, że tutaj dołożyła Pani kolejną cegiełkę do tego, żeby wysłać w świat informację, że profilaktyka zdrowia psychicznego jest ważna i że terapia to nie wstyd. <laughs> Także dziękujemy bardzo i pozdrawiamy z Lublina.
Tak, dokładnie.